Mamy nowy update w Stumble Guysie! No, sorry za to dziwne przywitanie, ale tak, mamy nowy update. Dzisiaj sobie wbijemy szał królików. Ja już dwa króliki i kroki zakupiłem. Nic, żadnej oferty jeszcze nie kupowałam. Polujemy na specjala, musimy jak najwięcej dobijać, żeby do tych dwóch dni zdążyć. Więc musimy giga dużo grać. Zapewne może coś kupię, ale tego jeszcze nie jestem pewny. Mam już, mam już tego szkieleta i kroki. To jest ważne. Mam już kroki. Nie wiem, czy opłaca się te kroki kupować, ale zbieramy na specjala. Będzie dużo rundek, ten odcinek będzie długi i się z tego cieszę. Ja już w miarę ogarniam ten tryb, bo ostatnio, bo dużo już w niego grałem, no jak widać, że zbierałem już tyle i ani jednej przepychaczki nie kupiłem. W ogóle raz miałem takiego laga, że grałem z botami. Ale akurat była mapa taka, że a żaden bot się nie dostał, więc nie mogłem mieć y, free dwieście. No słabo, bo akurat była ta lawowa taka mapka z przechodzeniem, a nie le... więc żaden bot nie przeszedł. Te boty naprawdę są słabe, mogli trochę polepszyć tych botów. Kurczę, ani jeden bot nie przeszedł z, z trochę trudnej mapy. No ogarnijcie się, Kitka Games. Ha! Okej, przeszliśmy pierwszą rundę, zebraliśmy parę przepychaczy, ale fajne moim zdaniem są te skiny, ale i tak spoluję na specjalnego. Bo specjalne jednak to specjalne, a zapewne fa fajnie jakby jeszcze to powróciło, albo by się dało jakimś kolej trafić. A nie ubijci. Czemu to tak pasuje do tego? Pieniądze i ten golas. Ale tego golasa w ogóle prawie nie widać. Przez tym cenzurę, że ma taką wielgasią. Block dash. Daj się na block dash na finał. A teraz Island Traced, a później block dash. Chyba jak ktoś mnie długo ogląda, to wie, że to jest moja najbardziej nieulubiona mapa. Nienawidzę tej mapy. Nie dokładnie tej, tylko po prostu rodzaju tej mapy. Mi zawsze wszystko zabija. Ha. Przepraszam za lagi. Ale akurat jestem w pomieszczeniu, gdzie jest najmniej głośno. Jest po prostu cicho.
Nie, kurczę. No odpadliśmy, ale dostajemy pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwie przepychaczki. Muszę się napocić, żeby mieć tego specjalnego. Bardzo chcę mieć tego specjalnego. Nie wiem, chętnie bym kupił coś, ale nie chcę wydawać pieniędzy na Stumble Guysa. Napiszcie szybko w komentarzu, czy mam kupywać. Właśnie nie wiem, czy mam to kupywać. Trudna decyzja. O, Spin Go One. Serio? <laughs> Ile, ej, tutaj są wszystkie złote sk- specjalne skiny. Już jest tyle tych złotych specjalnych skinów. A innych kolorów? Czemu tak dużo jest złotych specjalnych skinów? Pierwszy, którego oczywiście mam. Yy, ten. Ten taki, no wiecie. Rainbowy, więc ten taki z piłką. I teraz jeszcze kruk, królik złoty. Nie mogą, nie wiem, dawać co aktualizacji innego koloru. Na przykład nie ma żadnego różowego, takiego różowego. Co jest grane? Czemu mnie tepnęło do Voida? Nienawidzę map wyścigowych na to. Wszyscy się pchają jak nie wiem co. Czemu nie możecie dać gry na odpadanie? Proszę was! Lava Rush. No jak na złość. Jak na złość, po prostu na złość mi chyba ten Stumble Guys robi. Do tego jeszcze jak nagrywam. Wiesz co, Stumble Guysie? Byś się wstydził. Że robisz mi na złość wtedy, jak na, ja nagrywam. Robisz mi na złość, nie wiem, jak sobie gram te kilka godzin dziennie. Co jest grane? No ej! Jak ja mam przejść z takimi lagami? Nie teleportuję! Do, do lawy! No zoba! Sobie, jak ja mam sobie radzić z takimi lagami? Mam czterysta czterdzieści pingu.
Jak ja mam robić triki i wygrać to? Nie mam już bata, że ja to przejdę. Z takimi lagami to wątpię! Sorry, widzowie. Cały czas mnie lubi. Widzowie, na chwilę wyciszam. Co mi to nie, ale kurczę. Jak ja mam sobie kurczę radzić z takimi lagami? I jeszcze zero przepychaczek. Świetnie! Świetnie! Jak ja mam zrobić na przykład to? Jak ja mam zrobić pięćset tysięcy? pięć tysięcy znaczy się. Mi tak fatalnie idzie. I, to, i mam do tego jeszcze taki lag. Błagam. Nie chcę mieć lavalandu. Nie chcę mieć lavalandu z takimi gigalagami. Proszę was. Nie dawajcie mi lavalandu. Normalnie to bym bez Boga, ale... I to jeszcze na, na złość. Na złość mi róbcie. Okej. Przepraszam was, widzowie. Za moje delagi. dwieście, prawie trzysta pingu. Oni są już tam. Mam siedemset pingu. Ja mam pingu. Na. No kurde. Jak ja mam przechodzić, jak mam takie lagi? Jestem na drugim końcu mojego mieszkania. Okej, powinno być lepiej. Bardziej nie wychodzę, bo będą... Cannon clip. I pewnie oni są już tam. O, no nareszcie nie są. Nareszcie normalny ping.
Czemu te kule mnie dobijają? Uuu! Emocjonalnie i fizycznie! D. Widzowie. Te kule mnie dobijają. Nienawidzę tej mapy. Nienawidzę tego, tej mapy tak jak uwielbiam mój kanał. Mam ego. Czekajcie. Okej, sorki, jak coś słyszeliście. Nie powinniście tego słyszeć. Ale już nie będą takich lagów. Już nie będę używał się nad tą grą. Przepraszam was, że wcześniej musieliście widzieć takie lagi. Okej, mamy najgorszą mapę na to. Tyle fal. Kto normalny? Okej. Uuu! Widzieliście to, widzowie? Było perfekcyjne. Okej. Nie pytajcie, co to było. Jak ktoś wie, to może się pośmiać. Ale nie piszcie. Ciekawe, czy dałoby się tam skoczyć. To wygląda, jakby ktoś to wytnął w Paincie, ta cenzura. Dosłownie. To wygląda, jakby ktoś to wytnął w Paincie. Co jest? Ja nie mam szans. Jestem na szarej końcu. Na końcu końców. Jestem drugi.
Nie! Tak! Jest! Jest! I okej, jestem i się cieszę, że przeszedłem. Więc widzowie, mamy finał. Nareszcie może nawet mamy szansę to wygrać. Ja mówiłem coś o szansach na wygrane. Z typami, które mają wszystkie emotki, wszystko kupują. Kurczę, ale zrobiłem to. Ile mamy już? sto cztery skrzynie. Nigdy nie dobiję tych pięciu tysięcy. Co dopiero? Mogę powiedzieć o tym. Jak będzie już ostatni dzień, to nie wiem. To nie wiem, na co to wydam. Na skinek, który będzie na mój budżet. Albo będę cisnął jak najbardziej, żeby zdobyć specjalnego, albo chociaż te... Nie! Nie wiem, jak da się ten... Trzeba być tak spoconym, żeby zdobyć specjalnego skina bez, bez kupywania. No wiecie, o co chodzi. Moim zdaniem ludzie, którzy mają skina... Jak to... Jak... Jak to jest możliwe, że ja się zrespiłem tutaj? Ała. To boli. To bardzo mnie boli. Już jest, już są... Na mecie oni są już. Nie ma bata, że ja się dostanę. Że jakiś cud z nieba. Chociaż się nie zrespiłem na samym początku. Nie rozmawiajmy o mojej klęsce. Nienawidzę tej gry z całego serca! Nienawidzę tych walonych ludzi, którzy pchają się na to jak jakieś byki. No.
Dajcie mi jakąś fajną mapę. O, no nareszcie jakaś dobra mapa, na której mogę wam pokazać, widzowie, nowego triczka, którego niedawno się nauczyłem. Wiem, że zapewne wszyscy już go robiliście od dawna, ale ja dopiero się go nauczyłem. Te kroki moim zdaniem są giga fajne. Nienawidzę tego fragmentu tej mapy grając z ludźmi! No kurczę! No nie da się! Nie da się! Ci, jak ci ludzie, ci ludzie mnie cały czas spychają! Walą... D! Widzowie, przepraszam was za, za moje rage'owanie się, ale chyba rozumiecie mnie, czemu się tak rage'uję. Jak y, wszyscy się na mnie pchają. To jest najgorsza mapa na pierwszą mapę. Nie mogę nawet przejść pierwszej mapy, dajcie mi śniegową. Dajcie mi ice. No. Czy, czy ja was o to prosiłem? To nie jest najgorsza mapa. Ale źle mi się kojarzy z tym skinem ta mapa. Ohoho! Okej. Okej. Zaczęła mi się coraz lepiej kojarzyć ta mapa. Okej, yy, nienawidzę tej mapy. Czemu nie możecie mi nigdy dać to, o czym chcę? Co was proszę? Stumble Guysie. Możecie mi dać botów jak ostatnio. Jakbyście mi dali coś takiego na odcinek, to nie wiem, bym wydał nawet giga dużo pieniędzy. Co mi to jeszcze zrobiłem? To bym wydał jeszcze więcej. Byście mi chociaż raz podpasowali na odcinku. A nie tylko kłody pod nogi rzucali. Okej. Pierwsza myśl jest najlepsza. Jest! Tak! Tak.
Okej, widzowie. Jest! Jest! Dziękuję! Dziękuję, Stumble Guysie. Teraz jedynie ja muszę się dobrze sprabować. Jestem dobry w tą mapę. Teraz jedynie co, o co was proszę, finał Block Dash. Albo nie wiem, Honey Drop. O, Honey Drop to by było najlepiej. Jeszcze wyskoczyłem, piękniusio. To jest mapa, którą kocham. Kocham, kocham tę mapę z całego serca. Rozumiecie, że to jest taka... Że jakby w Stumble Guysie to jest moja ulubiona mapa. Druga ulubiona, bo najlepsza jest Block Dash. Bot bash. Tutaj powinno być blok, a nie bot. Nie o to was prosiłem, ale w sumie też może lepsze to niż, niż bombardment. Jestem słaby na bombardmencie i zaraz zginę. Zaraz zginę! Przez mój głupi błąd. Mm, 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 mm. Ciekawe, co byście, widzowie, co byście zrobili, jakbym drugi raz skoczył na odcinku na hydrant. Bo jak ktoś ogląda moje wszystkie odcinki z Stumble Guysa, to wie, że to jest możliwe, bo raz skoczyłem na moim odcinku na hydrant. I prawie właśnie tego nie dokonał. Okej. Ile mamy już? siedemset. Na nic nas nie stać. tysiąc mi brakuje. Ja gram sobie jeszcze jedną rundę i ja już będę, widzowie, kończył ten odcinek. Sprawdzę. No, zapewne koło dziesiątej w sobotę powinniście mieć ten odcinek. Ja go nagrywam w piątek. Nie pytajcie, czemu go nagrywam w piątek. Bo obiecałem, ale po prostu jest za późno już na odcinek. Nie pytajcie, o której ja to nagrywam. O ja cię, oby mi lepiej poszło niż w poprzedniej rundzie na tej mapie. Bo w poprzedniej rundzie mi dobrze poszło giga. Chodzi mi na tej mapie. O, ale unik!
Królik z deską, to jak robi podwójny skok, to dosłownie jest identyczny od zwykłego, tylko ma koszulę. Patrzę się, jakby chciała to miło. Nie dziw się, że już mnie odwaliło. Ktoś ma polski, to jest rodowity Polak. Nie znam osoby, która chociaż raz nie próbowała zrobić tego trika, żeby tam skoczyć. Bo sam jesteś, bo sam jestem taką osobą. Te kroki są bardzo dziwne, bo one nawet jak, nie wiem, skaczesz, to one się tworzą w powietrzu. Ua! To, to... Już po mnie. Po mnie. Już pa, pa. Bye, bye. Pa, widzowie. Nara, nara, nara.